Księgarnia Zamkowa, nazywam się Aldona Łyskowska. Dzisiaj mamy Światowy Dzień Książki. W związku z powyższym oferujemy piękne róże, jako że taki jest obyczaj. I 10% rabat dla każdego z klientów.
Światowy Dzień Książki. Chciałam zapytać, czy pani lubi czytać książki?
Bardzo lubię.
A jakie
Sensacje, thrillery, takie nowości, które się ukazują. No raz w miesiącu dwie książki.
A jak dużo pani czyta w miesiącu?
No te dwie książki na pewno.
Dzisiaj jest Światowy Dzień Książki. Chciałam zapytać, czy często pani czyta książki?
E, znaczy, no w miarę jak mam czas, to tak.
A jakie najchętniej?
E, no, z racji tego, że lubię francuski, to interesuję się literaturą francuską i no, staram się ym, zapoznawać z nią.
A dużo w ciągu miesiąca jest tych książek?
Znaczy to różnie bywa, zależy od tego, jak tam z czasem.
Jakie książki najchętniej?
Em, no różne, przeróżne. I jakieś naukowe, i obyczajowe, i mm, prozę. Mniej poezję.
A dużo jest tych książek w miesiącu? Daje się przeczytać?
No jak tak zliczyć te książki, które trzeba przeczytać gdzieś tam w związku z nauką, to tak będzie gdzieś dwie, jedna.
Jasne, że czytamy. Ostatnio książki związane z morzem, jako że studiujemy na Akademii Morskiej. Generalnie ja czytam wszystko, głównie to, co mi mama poleci, bo ona czyta bardzo dużo książek.
A ja czytam książki przygodowe, a najbardziej wojskowe. O tematyce wojskowej.
Jak dużo tych książek w miesiącu udaje się przeczytać?
Dwie, trzy.
No to zależy. Chodzę do szkoły, więc jedną, może dwie czasami.